Cześć wszystkim, z tej strony Darek z Cali Athletics i tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, gdzie uczyłem Was combo dla osób początkujących, dzisiaj omówimy sobie combo dla osób średnio zaawansowanych. Użyjemy e, również elementów z poprzedniego filmu, dlatego jeżeli jeszcze nie widzieliście lub jesteście osobami początkującymi, to sprawdzajcie koniecznie poprzedni film i przechodzimy do nauki. Ok, a więc bez zbędnego przedłużania zaczniemy sobie od omówienia poszczególnych elementów naszego combo. Na samym końcu znajdziecie ćwiczenia wzmacniające. Pamiętajcie o tym, aby bardzo porządnie się rozgrzać, dlatego że są to ćwiczenia bardzo dynamiczne i oczywiście tutaj nasze mięśnie i stawy, jak i również ścięgna są pod dużym obciążeniem. Pamiętamy o bardzo mocnym rozgrzaniu naszych łokci, nadgarstków i przede wszystkim barków. Na samym końcu, tak jak wspomniałem, będą ćwiczenia wzmacniające, które pozwolą Wam nauczyć się tych wszystkich elementów. Oczywiście będzie wymagać to czasu, natomiast wszystko jest do osiągnięcia. A teraz zaczynamy sobie od pierwszego elementu, który już omawiałem w pierwszym filmie, dla teraz, dlatego teraz krótkie przypomnienie. Zaczynamy sobie od pompki. W momencie, kiedy odpychamy się, wychodzimy do góry, krzyżujemy nasze dłonie i w tym samym czasie rozszerzamy nasze nogi. Później z tej pozycji podskakujemy, wracamy do pozycji podporu w pompce, robimy pompkę i to samo na drugą stronę, czyli w nieco przyspieszonym tempie. Pompka, zmiana, pompka, zmiana. To jest pierwszy element, jest on tak naprawdę najłatwiejszy, dlatego że nie wymaga on od nas praktycznie w ogóle siły. Wszystko robimy wykorzystując e, nasze biodro i e, dzięki temu jesteśmy w stanie się podbić do góry. E, jeżeli chodzi o drugą część naszego combo, do wykonania mamy eksplozywną pompkę Superman. I tutaj oczywiście potrzebna jest eksplozywność, bez niej e, będzie nam ciężko wykonać taką pompkę. Natomiast e, oczywiście możemy sobie zacząć od, e, od wykonania prostszej wersji, czyli niekoniecznie takie wysokie wybicie z pełnym wyprostem. Możemy nawet na samym początku wykonywać pompki w ten sposób. I oczywiście z tygodnia na tydzień staracie się wybić mocniej. Jak już poczujecie się bardziej pewnie, będziecie na pewno w stanie wykonać pełną pompkę. E, taki krótki tip, żeby Wam troszeczkę ułatwić to. E, jak widzicie, w tej fazie u dołu można sobie trochę pomóc biodrem, wtedy to nasze wybicie jest dużo e, wyższe i dzięki temu wygląda to również bardziej imponująco. W związku z czym schodzimy do dołu. Tutaj lekko można się wygiąć Wybijamy się do góry. Na początku odrywamy nasze dłonie, później wybijamy się również z naszych nóg, czyli i to jest nasza część druga combo. A teraz przechodzimy sobie do trzeciej części. Jeżeli chodzi o trzeci element, jest to tak zwana pompka Aztek. Jest ona zdecydowanie najtrudniejsza w naszym combo. Do wykonania jej potrzebujemy bardzo dużej siły eksplozywnej, tak abyśmy byli w pełni w stanie odbić się od ziemi i w locie dotknąć naszych stóp. Natomiast jeżeli jesteście osobami, e, które jeszcze nie mają na tyle siły, możemy sobie to nieco ułatwić i takim fajnym systemem progresji jest wykonywanie tej pompki z dotknięciem kolan w powietrzu, czyli wyglądać to będzie w taki sposób. I oczywiście z treningu na trening staramy się progresować i dotykać coraz to niżej naszej goleni, czyli z tygodnia na tydzień chcemy dojść do pełnej formy, gdzie dotykamy naszych stóp. Natomiast na początku zaczynamy od kolan, później schodzimy niżej, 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 aż będziemy w stanie za kilka tygodni lub kilka miesięcy wykonać pełną pompkę Aztek. Ok, w związku z tym, że nagrywamy naprawdę późno, oczywiście musiałem zapomnieć o jednej części naszego combo, czyli klaśnięciem pod naszym kolanem. Ok, a więc e, jeżeli chodzi o tą pompkę, to na samym początku, aby zrozumieć ruch, wykonujemy sobie ją powoli, czyli z tej pozycji stajemy sobie na tej nodze, klaszczemy, wracamy do pompki, to samo druga noga. Jeżeli chcecie, aby to wyglądało płynnie, musimy zdecydowanie przyspieszyć. Czyli jak już załapiecie sobie w tej wersji slow motion, później przechodzimy sobie do wykonania nieco szybszego, czyli staramy się tak naprawdę tylko podeprzeć na naszej nodze, a niekoniecznie stawać. Czyli no i oczywiście po kilku tygodniach staramy się jeszcze bardziej przyspieszyć, tak aby nasza stopa stykała się z podłożem przez jak najkrótszy czas. Ok, czwarty element na naszej liście, podobnie jak element numer jeden, będzie wymagać od nas mało siły, natomiast troszeczkę więcej koordynacji. Polega on po prostu na tym, że z pozycji pompki przechodzimy na początku na nasze przedramiona, czyli pozycja mniej więcej planka. Później dalej cofając się naszymi stopami, Sięgamy za naszą głowę, stopy do przodu, idziemy, wracamy sobie do pozycji pompki. Jeżeli wykonamy ten ruch szybciej, będzie on oczywiście wyglądał nieco lepiej, także staramy się teraz troszeczkę przyspieszyć. I tak jak widzicie, nie jest to bardzo skomplikowany element, a zaraz po tym staramy się wybić do naszej ostatniej pompki w combo. Ja wybrałem tym razem Supermana z rękami szeroko, natomiast możecie wykonać tak naprawdę każdą dowolną eksplozywną pompkę, czy to z klaśnięciem za plecami, czy z klaśnięciem pod kolanem, czy też po prostu z klasycznym klaśnięciem. Później kończymy nasze combo, wstajemy. Jeżeli zastanawiacie się, jakie są zalety takich pompek eksplozywnych, no niestety nie ma ich zbyt wielu. Oprócz tego, że wyglądają imponująco, może pomoże Wam to również rozwinąć Waszą eksplozywność. Natomiast w kwestii przełożenia na e, hipertrofię, czy też na naszą wytrzymałość, na pewno są lepsze sposoby na osiągnięcie tych celów. Natomiast w praktyce wygląda to tak, że już na tym późniejszym, wyższym poziomie Waszych treningów kalisteniki nie uwzględnia się takich pompek zbyt często. Jeżeli ktoś chce, może dodać sobie je w formie urozmaicenia treningów. Ok, i tak jak obiecałem, teraz przechodzimy sobie do prezentacji kilku ćwiczeń wzmacniających, które pozwolą Wam zbudować właśnie tą eksplozywność, która jest niezbędna do wykonywania pompek freestyle. Dzięki za oglądnięcie tego filmu, mam nadzieję, że był on dla Was przydatny. Wyczekujcie trzeciej części, pojawi się ona na moim kanale najprawdopodobniej za tydzień. Tam już zaprezentuję Wam naprawdę zaawansowane odmiany pompek freestyle. Jeżeli jesteście zainteresowani prowadzeniem online, chcecie pracować nad elementami statycznymi, dynamicznymi w kalistenice lub po prostu poprawić Waszą sylwetkę, nauczyć się techniki wykonywania ćwiczeń, możecie kontaktować się ze mną poprzez adres e-mail. Również zachęcam Was do sprawdzenia mojej strony internetowej, gdzie dostępne są moje programy online. No i to by było na tyle. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie.